To jest kopalnia i to jest niezbyt dobre miejsce. Tutaj mamy obijających się górników, którzy na szczęście nie potrafią zeskoczyć z platform. Z czego właściwie się cieszę. Słaś. I tutaj właśnie, dopiero tutaj możemy zobaczyć zas- zastosowanie naszego nowego ataku, jakim jest Bomberman Attack. Tak, robi niewielką, bardzo niewielką wyrwę w takich jas- jasnych bloczkach, nie robi w ciemnych. Niestety jego niezmierną wadą, o czym przekonacie się już niedługo, jest to, że dosyć, no właśnie jest to, że nie jest obszarowym atakiem i ciężko czasem trafić w ten jeden zakichany, pojedynczy bloczek, co jak widzicie nie wychodzi mi całkiem dobrze. No dobra. Okej. O tym nie pamiętałem, że sufit się na mnie może zawalić. No ale już będę uważny. No dobra, i teraz mamy jakichś dziwnych, megamanowych przeciwników. I całkiem bezsensownie ukryte życie. Rany, ta gra ma gorzej rozdysponowane życie niż Severance. Serio. No. Tia. Słaś. O, bomba. No dobrze, i tu jest właśnie ten moment, w którym zobaczycie, dlaczego bomb... Bomberman Atak jest taki beznadziejny. Otóż musimy zniszczyć, zrobić sobie wyrwy w tym jas- w tych jasnych blokach, żeby przejść dalej. Jednak właśnie, jak widzicie, to jest kompletnie utrudnione. To by było bardzo łatwe, gdyby nie fakt, że nasz atak jest tylko odnosi się do jednego obszaru i że nasz Kid Dracula jakoś ma wielkie trudności z wlezieniem w prostą szczelinę. No i oczywiście pamiętamy, że to nas może cały czas zmiażdżyć. Zobaczmy, najpierw zrobimy w przerwę tam. Przejdziesz? Nie przejdziesz, bo jesteś za tępy. Okej, raz jeszcze. Powinienem zapisać wcześniej, ale trudno.
Yy, to nie, jeszcze nie ten etap. Jeszcze nie muszę zapisywać. Jeszcze nie jest tak źle. No a co ja robię? Zresztą muszę z wyprzedzeniem to wszystko obmyślić. Okej, i teraz można zapisać. Zrobić wyrwę najpierw po tamtej stronie, jeśli mi się uda. Uda mi się. Naprawdę chcę, żeby mi, żeby mi się udało. Okej, chyba już mamy dosyć dużą wyrwę. No. No. Ach, te. Dobra, jeszcze muszę rozwalić ten jeden samotny bloczek. Jeśli do tego dojdzie kiedykolwiek dzisiaj, w tym stuleciu. O rany. No, serio. Byłem tak blisko. Okej. Znowu, znowu nie trafiłem w ten bloczek. Co ze mną jest? Okej, no. <laughs> O rany, Kid Dracula, jesteś takim tympakiem. Nie dziwię się, że ojciec ciebie zostawił, bo cię nienawidził. Okej, może wlezę tutaj, zrobię wyrwę i przejdę. Okej. To było fajne. No i teraz w przeciwnym kierunku widzimy, że to wszystko układa się, czy po prostu stacza się, przesuwa. Eee, zobaczmy. Jeszcze jedna wyrwa, jeszcze jedna wyrwa. Coś czuję, że to... że na tym spędzę jeszcze wieki całe. Jak widzicie, jest to kompletnie utrudnione. Strzał w tym jednym konkretnym miejscu. Okej, poszło. I tym razem masz trzy paski. Dwa skrajne poruszają się. Środkowy nie. Dobra, rozwalmy ten środkowy. Dzisiaj. No, mm, po raz kolejny fail. Ta gra ma naprawdę jakieś trudności z... Właściwie ze wszystkim, jednak największą trudność zauważyłem, że ma z płynnością czegokolwiek. Nie można płynnie wskoczyć, nie można płynnie w coś wskoczyć, nie można płynnie jakoś odmierzyć skoku między rozpadliną a, a brzegiem. Ta coś gra, ta gra coś ma w sobie takiego. Ech. Niszczymy bloki. Mm, tak. Pamiętacie, jak gry były kiedyś takie fajne? Były platformowe, tak jak Rayman, tak jak Lomax. Nie chciało się zabić, jak się grało w taką grę. To była naprawdę dobra gra. Oczywiście nie, nie ta, tylko mówię o Lomaxie. Może zapiszę. No.
Okej, może trochę tak poszerzę. Z wyprzedzeniem nieco rozwalę. Jej, udało się. Uuu, bliskie spotkanie. Coraz bardziej przeciwnicy tutaj przypominają tych z Megamena. Coś teraz spadnie? Nie, spada sufit. Raczej chce nas, chce nasz, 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 no, nas zmiażdżyć. Okay. Nie, co? O rany, kompletnie zapomniałem o tym. Trzeba usunąć te szare bloczki. Okej, dajcie mi przerwę na łyk herbaty. No dobra. Pua, bomba. Dobra, teraz będę pamiętać szare bloczki. To znów patent, o ile przypominam sobie, z Mario. Miażdżący, yy, znaczy sufit, który chce nas zmiażdżyć, nie. Taka, taka dosyć popularna pułapka, rany. Wyjątkowo źle zaczyna mi iść. Okej, znowu, to już widzieliśmy. Tak, jestem niemal pewny, że to jest patent wykorzystany w Mario. To by tylko pokazywało, jak mało, mało inwencji przejawiło, przejawił ten team, który robił, pożal się Boże, tą grę. Jakim cudem mam co zrobić? Jakim cudem mam tam dojść? No może w formie nietoperza. Dobra, teraz prześlizgniemy się. Ups, nie. No dobra, zobaczmy. Raz jeszcze. I teraz. Szybko, szybko, szybko. Jest. Trzeba być perfekcyjnym. Eee, sufit? Okej. Ożył. No i teraz przy okazji podłoga chce mnie zmiażdżyć, co jej się udało. Eee, dobra, tym razem dobrze wyceluję. Niedobrze wycelowałem. <laughs> Rany, serio. Małe, małe załamanie. To jest bloczek. Bloczek mi miażdży. Bloczek mógłby mnie najwy-, najwyżej podrapać. Ale jak zwykle w tej grze trzeba być bardzo perfekcyjnym. Bardzo dokładnym. Eee, nie. Tam widziałem życia. Życia mnie zmiażdżyły.
Okej. Znowu jest tyle żyć, to jest jakieś dziwne. Naprawdę, po co, po co miałem mieć tyle żyć, skoro gra w tym momencie, w którym widzieliśmy, zabijała nas jednym uderzeniem za pomocą swoich debilnych bloczków. No i dobra, przy okazji mamy bossa. To jest średni boss, jeśli chodzi o trudność. Musicie cały czas po prostu uważać na to, w którym momencie wysyła na was te bloczki uderzeniem młotka i cały czas atakować yy, swoją bombą. Wtedy właśnie wysyłamy tak samo bloczki w stronę tego gościa. No i stosunkowo yy, walka z nim nie jest bardzo trudna, właśnie oprócz tego przewidywania, którym bloczkiem się posłuży, yy, na jakiej wysokości bardziej. Właśnie yy, na jakiej, na jakiej wysokości wystrzelił nas ten bloczek, to nie jest takie trudne, jednak musicie pamiętać, że nawet jeśli ten bloczek nie rani nas tylko i wyłącznie, kiedy w naszą stronę się przesuwa. O nie, to by było za proste, naturalnie. Ten bloczek jeszcze, no i przeciwnik był na tyle chamski, ten bloczek jeszcze atakuje nas samym dotykiem, to znaczy jeśli byśmy skoczyli na niego, czy spadali, to właśnie też by zadał nam obrażenia. No i tutaj mamy walkę na drabinach, która mi znów niezbyt dobrze wychodzi. Jeszcze uważając na fakt, że sam przeciwnik postanowił być chamski i bez, kompletnie bez przygotowania zaatakował mnie. Jednak ta walka, ten drugi etap jest dosyć łatwy z tego powodu, że przeciwnik nigdy nie zniży się na ten poziom. Po prostu cały czas przebywa gdzieś w górnych sektorach tej drabiny, co nam pozwala po prostu atakować cały czas od dołu. No jak widzicie, to jest o wiele prostsze niż ten pierwszy etap. Ten, ten przeciwnik mi bardzo przypomina Topmana. Serio. Topman z młotkiem. Okej. Okay. Weźmy się w garść, już przestanę gadać, tylko po prostu zabiję tego skurczybyka. Jeśli mi się uda. Dzisiaj. Właściwie szkoda, że nie ma jakiegoś paska życia tego potwora. Mógłbym już się cieszyć albo się martwić, a tak to muszę po prostu cały czas cierpliwie wysyłać w niego te głupie bloczki skalne. Czy jakiekolwiek bloczki. To jest kopalnia bloczków skalnych, tak. To jest, właściwie to by mogła być kopalnia cegiełek do poziomów z Mario. O, na przykład. Albo jakichkolwiek cegiełek. Przecież masa gier korzysta z takich samych mm, sprite'ów, czy po prostu wyglądów. Hehe, i co, Topman? Okej, chyba raczej nie jestem zainteresowany w niczym. Moja rozdzielona panienko. Idziemy dalej.